Siema, dzisiaj nagrywam starą wersję Brawl Starsa. To jest bardzo łatwe. trzydzieści dwie minuty im to zajmie.
Skąd wiesz?
Jest napisane.
Może być szybciej, stary. Nie spokojnie.
Dobrze. To widzowie, ale to w takim razie gramy z jakimś randomami. O Boże, Surge, jak on wygląda. O Boże, mam... Gdybym ja był legendą, to byśmy mieli tym le legendę, ale... Znacie, wiecie, o co mi chodzi, bo ja mam... Tak jakby to powiedzieć. Em, bo w tej wersji nie było jeszcze mojego konta. To moje konto jakby w tej wersji tak nie istnieje i to mi się nie podoba. I to jest taki wielki problem, że nie mogę się zalogować na moje T T. Markaczka, nie? Gdybym mógł się zalogować, to bym się już zalogował. Tak bym bardzo chciał to zrobić. No nawet w tej wersji nie umiem grać. <laughs> A tak to gramy. Ale... Dobra, wróciłem, widzowie. U. Od razu mamy dojazd. Choć ja też dojechałem niektórych. Ała. A bardziej nie taki ała, super wow. Gdybym zdążył dać ulta. Biedny kiełek, biedny kiełek, biedny kiełek. No znowu to przegramy. No nie wierzę, że ja nawet w starej wersji nie umiem wygrywać. A stara wersja jest...
No i no super. Widzowie. No, jak my to mieliśmy wygrać? <laughs> W taką wersję ja nie umiem grać. To jest niemożliwe. Gdzie on jest? O, mam je... Dziabnąłem jednego na smycz. Dziabnąłem jednego na smycz. Muszę... U, u, u! Nie no, szelka. No, mogłeś w nim ulta dać. Czemu ja zawsze... No, no, no i to mi się podoba. Ale też i tak ma już po mnie. Nie po to chodź tu, bo Shelly cię tak załatwi. O. No, nie wierzę.
Ja też na co?
Że przegrywam.
To zawsze najlepszym. To znaczy, że jesteś człowiekiem. Też nieraz przegrałem, ale pamiętaj.
Ale prosto, prosto w szyję. Ale piękny. Oj, oj. Teraz tylko na Sigmę trzeba iść. Jak rozwalimy Sigmę, to, wy... to ta runda wygraliśmy. Super. Że jak tą rundę wygramy, to wygrywaliśmy całą rundę. Prosto w... Czy to można w siebie? Nie, ale to jest głupie. Ała. Nie przesada. Nie no, wygraliśmy to, widzowie. Pierwsza wygrana w tym, w tej rundzie. U, w końcu jest ten skin. Czekajcie.
A ja się... Dobra. Mm. Mała skrzyna. Mała skrzyneczka. Zabiję się. Zawiodłam się. Zawiodłem się. Zawiodłem się. To, takim czymś się zawiodłem. O, super. No, zawiodłem się totalnie. No zobaczcie. Jak ja mam coś takim czymś grać? Jak ja mam grać tym moim śmietnikiem? On też ma to, ale to jest Sigma Giemką. Pewnie już nie żyje. Pęk, pęk! Kurde, prawie... Maksimum, klasik, klasik! On tą Sigmą tak idzie. Tun, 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 tun. Niech ten ktoś... Macie! Gdzie każdy jest? To bijcie! Dobrze. Dawać ją tam. Pożałuję tego, nie. Dobra. Kolejny win. Nowy zadymiarz Nita, no super. Choć przyznam, niepotrzebna mi jest Nita. Czekaj, ale ja... Dobra i spoko, i tak tamtym się cieszyłem tak bardzo, nie? Dołączam do randomowego klubu, nie? Ile mam puchar? To jest najgorszy. Nie jest to najgorszy profil. Czekaj. Jezu, ale... Mogę kogoś zaprosić? Czy w tej wersji mogę zapraszać? O. O Jezu, nie no. Dobra, lecimy. Czekam na mojego maczka. On jest świętym maczkiem. Ja se tutaj... Dobra, już idę, bo, bo zginę.
Surprise! Nie, nikt nie jest taki głupi. No chyba. Chyba cię pogrzało, Amber. Me, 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 me. Zabiję cię! Bo ty nie zabijesz mnie. Nie ma szans, nie ma szans. Mam przerąbane. Szczur, pokaż, pokaż mi, gdzie on jest. A. Chodź tu! Nie. Nie przyjdę do ciebie, bo mnie zabijesz. No, ale tak właśnie chcę zrobić. Kurde, kurde, kurde! Nie, sto H P! Gdybym szybciej dał ulta, a tak jednocześnie, to bym wygrał. Ała! Kur, na kur, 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 kur! Te. Nie zniszczysz mi szczurka. Uff! Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Przygotowa- przygotowuje się mi się maczek. Nie mogę zginąć, nie, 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 nie. Nikt, nic nie mogę. Wow, hejtujesz mnie! I hi, hi, i hi, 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 eh. Hi, hi, a hi, hi. Gdzie mam to od na... O, tutaj mam to od... gówno od nagrywania. Osiem pół. Mała skrzyneczka. Wywalam się. Bo jestem Sigma. Ha, ha, ha. Dobra, widzowie. Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Dobra, kończymy odcinek czas tego Brawla. Nara.